Oto miejsca, które musisz zobaczyć w Krakowie. Zacznij od Kościoła Mariackiego. Tuż obok znajduje się rynek Starego Miasta. W samym centrum rynku znajdziesz Sukiennice. Idąc dalej, trafisz na Wawel, Zamek Królewski z katedrą, w której koronowano władców Polski. Zobacz dzwon Zygmunt i kaplicę katedry. Wejdź do krypt, aby zobaczyć pochówki najsłynniejszych Polaków. Odwiedź dziedziniec arkadowy Zamku Królewskiego. Na koniec wybierz się na krakowski Kazimierz, dawną dzielnicę żydowską. Odwiedź tam pasaż listy Schindlera i poczuj klimat historii, kultury i niezwykłej atmosfery tego miejsca. Subskrybuj kanał TripNavigo, by odkrywać więcej pięknych miejsc w Polsce i Europie. Zobacz cały film o Krakowie i odwiedź naszą stronę tripnavigo.pl. Zapisz się też na newsletter z ciekawostkami i rabatami na podróże.